Dzień dobry, szanowni państwo, witam przed siedzibą Platformy Obywatelskiej. Jestem tutaj, ponieważ no, mam nadzieję, że żaden z mikrofonów się nie zacznie sprzęgać, że nie będzie problemów technicznych. Ale dzisiaj rano pan wicewojewoda, już były od kilku dni wyrzucony z gabinetu wojewody dolnośląskiego, szef sztabu pana premiera Donalda Tuska w wyborach prezydenckich, kiedyś zastępca szefa sztabu, kolega kiedyś, bo chyba już dzisiaj, już od dzisiaj nie są, bo ujawnił pewne kulisy, pan Protasiewicz pisze tak. Byłem jego zastępcą, Marcina Kierwińskiego, jako szefa kampanii w dwa tysiące jedenastym roku, więc spotykaliśmy się codziennie i często. Wiem, ile i co jest pite w gabinetach rządu Platformy Obywatelskiej, a zwłaszcza w willi premiera na Parkowej na tarasie. I uwaga, ten taras jest określany mianem Miami. Wiem też, jak dużo tam i w K P R M czy Kancelarii Prezesa Rady Ministrów się pijało. Podsumowując, cytuję, w tym, jesteśmy w trybie wyborczym, pana Protasiewicza. Podsumowując, Kierwiński wczoraj był naprany jak Messerschmitt. No i szanowni państwo, jest piękna go-, pogoda, jest niedziela, widać nastrój wczoraj również w dniu świętego Floriana, który jest patronem strażaków. No, strażacy to jest wyjątkowo, e, no, dumny mundur. Pan minister Kierwiński wychodzi, no i tam jakiś pogłos jest strasznie dziwny. Twierdzi, że to jest jakieś sprzężenie. No i teraz dochodzi jeszcze wypowiedź pana Protasiewicza. No i tylko, że w tym wszystkim nie ma zabawy, nie ma śmiechu, kiedy zdamy sobie sprawę z dwóch czynników. Po pierwsze jest mowa o ministrze spraw wewnętrznych i administracji. Po drugie jest mowa o liderze listy Platformy Obywatelskiej. Po trzecie jest mowa o słowach byłego wicewojewody za tej ekipy, czyli pana Protasiewicza. Po kolejne, pamiętajmy o tym, że kiedy minister spraw wewnętrznych i administracji po wystąpieniu musi jechać na komisariat, aby sprawdzić zawartość alkoholu we krwi i to robi kilka godzin po tym, jak wystąpił, no to szanowni państwo, to nie jest uśmiechnięta Polska. To nawet nie jest komedia, to jest żenujący scenariusz, który pisze nam ekipa Donalda Tuska. Ja mam taką propozycję, aby rozwiać wszystkie wątpliwości, ponieważ no, ta pani aspirant jest poszukiwana przez internautów, nie będę wchodził w żadne insynuacje, nie będę też sugerował, że pan minister Kierwiński był pod wpływem jakiegokolwiek alkoholu, bo to nie jest moje zadanie, tylko dobrze by było, jakby ktoś tą sprawę wyjaśnił. Skoro pan, pan wojewoda, pan poseł, pan były europoseł Protasiewicz twierdzi, że zwyczajem w willi na Parkowej, na tak zwanym tarasie zwanym Miami, było picie dużo, du, dużej liczby alkoholu, no to moje pytanie jest bardzo proste. Może któraś ze stacji, korzystając z uprzejmości stacji Republika, T V P Info, Polsatu, być może T V N-u, być może Polskiego Radia, zaprosi panów na konfrontację, aby Polacy się dowiedzieli, czy mamy do czynienia z rządem, który zajmuje się rządzeniem, czy mamy do czynienia z regularną libacją, jak opisuje to pan e, wojewoda Protasiewicz. Dla mnie jest to rzecz fundamentalna, abyśmy byli w, w Polsce, która jest zarządzana przez ludzi odpowiedzialnych. Jeżeli pan minister Kierwiński przynajmniej twierdzi, że miał pogłos, że mikrofony się sprzęgły, że sprzężenie nastąpiło, to rok wcześniej również to sprzężenie nastąpiło, akurat w maju. Więc jeżeli już te paranormalne zjawiska występują za każdym razem, kiedy występuje w maju pan minister Kierwiński, no to dobrze by było, jakby jakiś ekspert to zweryfikował. No tutaj oczywiście włączył się też do gry pan Roman Giertych, który zwrócił uwagę na to, że trzeba poznać nazwisko tego dźwiękowca, ale internauta bardzo w ciekawy sposób odpowiedział, że ten internauta być może się nazywał Jack Daniels, ale to już internauta tak stwierdził, a nie ja. Więc oczywiście można sobie z tego żartować, ale kiedy dumny polski mundur w dzień swojego święta, kiedy strażacy występują, kiedy mają no, najważniejsze dla nich święto świętego Floriana, patrona strażaków, ludzi, którzy ratują życie codziennie, narażając swoje, niebezpie- na, swoje życie na niebezpieczeństwo ich rodziny, no, boją się, jak, jak będzie wyglądała przyszłość, bo strażak ryzykuje za każdym razem, kiedy wyjeżdża. Mamy do czynienia z sytuacją, która przybiera aż absurdalny scenariusz. Minister występuje, część twierdzi, że jest pod wpływem alkoholu. Ja nie wiem. Część twierdzi, że nie jest pod wpływem alkoholu. Jedzie na komisariat, musi dmuchnąć w tak przysłowiowy balonik. Później na drugi dzień wicewojewoda Protasiewicz sugeruje, że rządy Platformy wie, ile tam się piło, tak? No nawet go obraża w jakimś stopniu, no bo jak ktoś określa ministra spraw wewnętrznych na placu Piłsudskiego, że podsumowując, Kierwiński wczoraj był pijany jak Messerschmitt, to dla mnie to jest oburzające, to jest krzywdzące również dla ministra Kierwińskiego, jeżeli rzeczywiście nie był pod wpływem alkoholu. Tylko to jest scenariusz pisany prawie przez Bareję, a nie przez odpowiedzialnych ludzi, którzy rządzą Polską. Stąd mój apel do telewizji, aby zrobić konfrontację, aby zaprosić pana Protasiewicza, jeszcze raz powtarzam, i pana Kierwińskiego i wyjaśnić sobie, jak wygląda tak naprawdę funkcjonowanie w gabinetach. Mowa jest tutaj o ludziach najważniejszych w kraju. Mowa jest tutaj o panu wojewodzie, mowa jest tutaj o ministrze spraw wewnętrznych, kandydat do Parlamentu Europejskiego. Naprawdę zejdźmy na ziemię, przestańmy robić sobie żarty z państwa, karty na stół. Również powinno być to przedstawione państwu w sposób jasny i klarowny, o której godzinie pan minister był, nie tylko ten świstek, czy pan minister jest nagrany jakiś z boku, czy to rzeczywiście do tego doszło. To jest oburzające i być może jest to krzywdzące dla ministra Kierwińskiego. Stąd moje, no mój apel i stąd mo, moja konferencja, która mam nadzieję przyczyni się do tego, że przetniemy te spekulacje i nie będziemy ośmieszali siebie jako państwa, bo Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji jest jednym z najważniejszych ministerstw w kraju. Dotyczy to bezpieczeństwa, dotyczy to również honoru polskiego oficera, honoru do polskiego munduru w postaci strażaka i te święto na pewno niestety nie było zapamiętane z pięknej mowy, wystąpienia pana ministra, tylko z tych dodatkowych elementów, które są związane z, no, z tą burzą, która dzisiaj jeszcze dodatkowo była podgrzana i tak w bardzo gorący dzień. Dziękuję.